Jak tam? Podoba ci się ten Ursus?
Tak.
A wiesz, że on ma zepsuty silnik, nie?
Nie.
Woda trochę mu idzie kominem, trochę olej kapie. W ogóle zajechany jest cały ten.
To jednak jest zepsuty.
No trochę jest zepsuty, ale dzisiaj jeszcze sobie go odfajczymy i pojeździmy trochę nim. Będziesz chciał się przejechać po podwórku?
Ej, mogę wejść do niego?
Co?
Ja wejdę do niego, bo jest zimno.
Skakuj. Dawaj. Pal maszynu. Pal maszynę. Zobacz, czy jest na luzie.
Tylko nie wiem jak tutaj.
Ej, a można...
Tu i tu.
A można tak stać?
No, sprzęgło wciśnięte masz?
Tak.
Pa, jak kopci! Jak kopci! Daj mu trochę gazu. Ła! Dawaj! Ty, Euro siedem. Emisja spalin Euro siedem. Emisja spalin Euro siedem.
No.
Weź się tam bryknij kawałek, do tyłu jedź. Zażygany. Daj, w kółko. I w kółko.
Spoko! A jakie koła!
Się cieszy, nie? Koła stare, to wszystko stare, nie? Się cieszy w ogóle.
<laughs>
No jedź, jedź.
Ej, a można tak stanąć?
Nie, bo tu nie stawaj. Nie stawaj, bo spadniesz czy coś. No dawaj. O! To jest gaz.
I Przemek sobie jeździ i się cieszy. Ale kopci, nie? Widzisz, silnik jest zajechany.
No.
Ja idę do niego. Nie widać dymu. Chcesz jechać? To dawaj jeszcze ty.
Jak?
No.
Jak? Dobrze? A ile się kręci mój licznik? No. Nogą, nogą, nogą.
Nie, to weź ty.
No, naciśnij tam gaz. Ten, tu.
Poczekaj, tu jest.
Jeszcze kamera przewróciła. Mocna moc, górska siła. To jest właśnie Ursus C trzysta sześćdziesiąt. Stary dziadek, ale jeszcze będzie po remoncie elegancko chodził. Dlatego tutaj teraz się trochę nad nim pastwimy i znęcamy. No co, zobaczymy, jak to tu wygląda. Chodź, będzie chodził. To co, jedziesz sobie nim pod garaż? Tam pod wiatę wjedziesz?
Pod kwiata? No. Ale że...
No tam, to co?
Zgaś go! Zgaś go! Ale siedź w kabinie! No i elegancko. I zgaszony. I to możesz z kabiny go gasić. Nie musisz to wyciągać tego. Wystarczy nogę tylko ten ręczny do góry i on sam gaśnie.
O ty?
No, to jest ręczny.
Ja wziąłem tak, się się.
I pedał do góry. Nożny.
O.
Wiesz? Stary dziadek. Nie? Nie świeci ta lampa. Pewnie nic tu nie świeci. Nie świeci, bo żaden przecież nie ma tych.
Kabli.
Nie, bezpieczników przecież żadnych tu nie ma.
Ano.
<laughs> Instalacja cała zjedzona.
<laughs>
Tutaj o, przez myszy to. No.
Niby jakaś instalacja jest, ale nie wiem.
Nie ma jej.
Ale kiedyś była?
Hmm?
Po remoncie tego ciągnika była?
Była, no kiedyś ja, ja, ja widziałem, znaczy ja mam gdzieś filmik, jak on wyglądał w ogóle inaczej, nie? dziesięć lat temu.
Yy, on cały był, nie wiem, ty miałeś roczek, jak tu w nim siedziałeś. On był cały był in, in, w ogóle inaczej wyglądał, nie?
No.
Był, miał koguty, halogeny, wszystko było czynne, nie? Ja muszę to odnaleźć, ten filmik i wrzucić.
No, miał na dachu koguty.
Jak to wszystko wyglądało, ale no z tyłu tam.
Miał na dachu koguty. A.
Miał z tyłu koguty normalnie,
A, ja dobra, to ja chyba pamiętam ten film.
halogeny przednie, tylne, wszystko tu było, nie?
On był cały ten, on był cały żółty.
Był cały żółty chyba, nie, brązową maskę miał, ale inną, inny kolor w ogóle. No taki był inny w ogóle.
No.
Teraz jest zaniedbany strasznie, bo na niego kolej musi przyjść, nie?
No, ale miał koguty, tak fajnie wyglądał wtedy.
Miałeś roczek, ja mam gdzieś filmik, ja muszę odnaleźć i, i wtedy ten. Jak to wyglądało, nie? No ale co, wszystko się kiedyś starzeje i jak nie ma remontu, to się psuje, nie? Jak się na bieżąco tego nie robi, nie?
Szybko się ten zestarzał, ten ciągnik.
Co?
Szybko się zestarzał.
Szybko? Nie szybko, on po prostu nie był, wiesz, należycie dbany, nie? No tak jak wszystko, no. Jak samochód nie będziesz dbał o samochód, to też nie będzie, wiesz, będziesz jeździł, jeździł, wyjeździsz i koniec, nie? Tak samo tutaj jest z tym. Nie był, ten traktor akurat nie jest aż tak bardzo potrzebny, jak był kiedyś potrzebny, dlatego został tak zaniedbany z czasem, nie?
To nie wiem, zawsze był chyba używany.
Nie, na początku, no w ogóle to on kiedyś w ogóle był używany inaczej, nie? Bo on był w gospodarstwie potrzebny jako jedyna, jako jedyny traktor, taki yy, do jeżdżenia. I wiesz, i on na bieżąco był robiony, wszystko było. A potem wiesz, coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej, tylko do lasu, potem, a potem do lasu poszedł i ten las go zabił, nie? Las go zniszczył. Lampy pourywane, wszystko pourywane, komin przygięty, to od lasu wszystko, nie?
No ja pamiętam, jak to było.
Wiesz, także tutaj to wszystko tak to wygląda, nie?
A ten, a drzwi są jeszcze jakieś?
Co? Są drzwi, leżą. Ale ja nie wiem, czy w ogóle ta kabina kiedyś nie wyleci całkiem stąd. Będzie po nowemu by było, nie? Jak się uda.
Brzydko by wyglądał.
Brzydko?
No.
Co ty? Elegancko by wyglądał. Teraz te nowe kabiny, wiesz, jakie fajne są? Ale mówię, to najpierw na spokojnie. Wszystko. Ten komin też już ma tyle lat, on już jest cały przerdzewiały. To wszystko, nie? Zobacz. Nie wiem, ile może mieć lat ten komin, ale kupę lat ma już, nie? No i tak to wszystko wygląda. Dobra. Także co? Kończymy, nie?
No.
I co? I do następnego, nie? Filmiku. Na razie, widzowie, cześć.